Na swojej zawodowej i prywatnej drodze spotkałam wielu fantastycznych specjalistów. Osób, które z ogromnym zaangażowaniem i pasją przekazywały swoją wiedzę i doświadczenie. Te spotkania zainspirowały mnie do cyklu wywiadów pod hasłem UCZYMY SIĘ OD NAJLEPSZYCH. Dziś pierwszą z najlepszych jest Anna Janiak, pedagożka, prezeska Fundacji Fiona i Spółdzielni Socjalnej Furia oraz twórczyni Rodzinnych Autonomii Samodzielności. Zachęcam do wysłuchania rozmowy z Anną Janiak oraz następnych z cyklu UCZYMY SIĘ OD NAJLEPSZYCH. Cykl zarówno na Facebooku, na stronie Fundacji doktora Piotra Janaszka Podaj Dalej, na moim prywatnym profilu oraz na YouTubie. Do posłuchania. Dzień dobry. Zapraszam na pierwsze spotkanie z cyklu UCZYMY SIĘ OD NAJLEPSZYCH. Dziś moją gościnią będzie Anna Janiak, trenerka umiejętności społecznych, pedagożka oraz inicjatorka projektu Akademia Rodzinnych Autonomii Samodzielności. Aniu, bardzo dziękuję, że zechciałaś przyjąć moje zaproszenie. Cieszymy się, że mogliśmy wziąć tutaj w Fundacji doktora Piotra Janaszka Podaj Dalej udział w Twoich bardzo interesujących i inspirujących warsztatach. Czym są rodzinne autonomie samodzielności? Skąd pomysł na taki rodzaj działań dla osób w spektrum autyzmu i ich rodzin?
Realizowałam taki pomysł na to, w jaki sposób wspierać rodziców w tym, żeby aktywnie usamodzielniali swoje dzieciaki. Pomysł mi chodził po głowie przez kilka lat, a później pojawiły się inkubatory innowacji społecznych i w ramach takiego inkubatora złożyłam projekt, który udało mi się zrealizować. Powstał pomysł na to, jak wspierać rodziców, powstał pomysł na to, w jaki sposób wspierać osoby z wyzwaniami w tamtym, w tamtych okolicznościach, głównie osoby ze sprzężoną niepełnosprawnością, z głębszą niepełnosprawnością, spektrum autyzmu, poprzez inicjowanie pewnych działań ze strony ich rodziców, ale takich działań, które służą, które w korzystny sposób wpływają na rozwój. Tak powstały rodzinne autonomie samodzielności jako innowacja społeczna. Od tego czasu minęło kilka lat, przyszła pandemia i jeszcze parę innych wydarzeń i ja wielokrotnie korzystałam jak gdyby z tego rozwiązania, pracując z różnymi grupami, nie tylko z rodzicami, z różnymi grupami również specjalistów, w różnych miejscach, w różnych kontekstach, ale gdzieś tam z tyłu głowy miałam cały czas to, że przecież <laughs> nie tworzyłam tego rozwiązania dla siebie albo dla wąskiej grupy przyjaciół, a tylko z myślą o tym, żeby korzystali z tego specjaliści w różnych miejscach, nie tylko jeżeli chodzi o zakres potrzeb uczestników, z którymi pracują, ale również w różnych miejscach Polski, z osobami w różnym wieku. I wtedy również w partnerstwie z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej, z dziewczynami z działu innowacji, zaczęłyśmy się zastanawiać, jak skalować to rozwiązanie, w jaki sposób je, powiem tak brutalnie, sprzedać dalej, żeby ludzie zechcieli z niego skorzystać. Miałam intuicję, że ono może być użyteczne, miałam intuicję, że może komuś naprawdę pomóc.
Czy od początku miałaś przekonanie, jak ten projekt będzie wyglądać? Czy tworzył taką zamkniętą całość, czy też raczej nastawiłaś się, że to będzie to proces, a sam pomysł będzie ewoluować?
Pewien proces. Zawsze jest pewna zmiana, zawsze zaczyna się od jakiegoś, jakiejś idei, potem się przetrawia, zaczyna zderzać z rzeczywistością, z doświadczeniami, przedyskutowywać też i na końcu wychodzi element, który jest bardziej doskonały i bardziej być może odpowiadający na potrzeby innych. W przypadku Akademii ja wiedziałam, że maszyny do klonowania nie jestem w stanie zbudować, więc mając jakąś taką, takie poczucie misji, czy, czy w ogóle taką w ogóle swoją osobistą potrzebę, no to zrobione, fajne, niech, niech się ludzie bawią, niech korzystają. To zastanawiałam się tak, jak to zrobić, żeby innych do tego zachęcić. I wtedy zaczął powstawać pomysł na Akademię Rodzinnych Autonomii Samodzielności, gdzie akademikami moimi, osobami, które zapraszam do, do wzięcia udziału w warsztacie, którego razem tutaj doświadczałyśmy, a nie przez te, te trzy dni, mogą być osoby z, szerokie, z szeroko rozumianego takiego poletka wsparcia w rehabilitacji, wsparcia w terapii, wsparcia w życiu, w usamodzielnianiu, ale osoby, które są specjalistami. Chciałam też bardzo, żeby to szkolenie było stertą notatek, które włożymy na półkę oprócz notat, obok notatek z innych szkoleń i wiem, jeszcze naszych wcześniejszych doświadczeń edukacyjnych, tylko żeby było doświadczeniem, tak? Żeby ktoś mógł nie zrobić żadnych notatek, ale wyjść z tego szkolenia z, jakim, z jakąś wartością, którą zabiera dla siebie. No i mam nadzieję też z inspiracją do tego, żeby sięgnąć po rodzinne autonomię samodzielności jako produkt, jako produkt już do zaimplementowania do własnego warsztatu pracy, do wykorzystania w własnej pracy zawodowej.
Tak, przez te kilka lat to u Was zapraszane są kolejne osoby, kolejne rodziny, kolejni rodzice.
Mhm.
Jak udaje Wam się przekonać rodziców? Bo myślę, że tutaj to jest też wyzwanie, żeby przekonać rodziców do tego, żeby oni też włączyli się do tego projektu, że nie tylko ich dzieci, małe lub dorosłe, są beneficjentami jakiegoś projektu, ale że to też oni sami włączają się w ten proces.
Mhm. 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 Ja myślę, że najważniejsze jest to, żeby dostrzec to, że po drugiej stronie, czyli w osobie rodzica, jako specjaliści mamy jednak partnera na drodze ku wsparciu dzieciaka.
Czyli takie pozytywne nastawienie i, relac- i nastawienie na dobrą relację.
Zdecydowanie tak. Oraz bardzo konsekwentna taka walka z, z, takim nasz, z, nasz, z naszym takim schematem, który odpala etykietę dla rodzica jako rodzica nadopiekuńczego, rodzica często roszczeniowego, rodzica, który stawia wymagania, a niewiele od siebie daje i często specjaliście psuje. Słyszałam od specjalistów.
Znaczy, czy dobrze rozumiem, że rodzice mają, postrzegają terapeutę jako kogoś po przeciwnej stronie szali, tak?
Kogoś, kto też ocenia ich jako rodziców w realizacji misji bycia rodzicem i spodziewają się tej oceny raczej negatywnej, jeśli dziecko nie jest dzieckiem sukcesu, takiego, wiesz, permanentnego sukcesu. Natomiast to są wszystko takie lękowe i trudne też do wyłączenia kalki, które mamy w głowie, ale jeśli się postaramy, jeśli najpierw uzmysłowimy sobie, że w ogóle taki automatyzm może nam w głowie gdzieś tam się uruchomić, to można sobie z tym poradzić. I myślę, że to, że u nas w fundacji rodzice współpracują w procesie wsparcia swoich dzieciaków. I to jest zadanie domowe, które mają odrabiać. To bardziej jest kwestia tego, że rozumieją, co my robimy, ale rozumieją, jak bardzo są ważni, ponieważ dziecko w terapii, dziecko na warsztatach, dziecko w treningu, dziecko w jakiejkolwiek oddziaływaniu jest tylko przez moment, a później wraca do domu. To dom, to jego najbliższe otoczenie jest tym miejscem, w którym oddycha, żyje, odpoczywa i w którym może iść w kierunku własnej samodzielności, autonomii i niezależności. Zewnętrznie się tego nie da. To jest tak jak pójść do fryzjera <laughs> raz w miesiącu, a potem przez następne trzydzieści dni nie uczesać włosów. No, zawsze będziemy mieć kupę roboty i niewiele frajdy na co dzień.
Najczęściej mam wrażenie, że to jest tak, że szkoła oczekuje, że to rodzice rozwiążą problem, jeśli taki problem jest.
Mhm.
Rodzina oczekuje, że to w szkole powinno się coś zadziać.
Mhm.
Czasami jeszcze po drodze są jakieś placówki, czasami jest to jakaś organizacja.
Mhm.
Jakby czasami brak po prostu współpracy między nimi powoduje, że te efekty nie są tak dobre, jak mogłyby być. Ta zmiana nie zachodzi na przykład tak szybko albo nie jest też tak trwała, bo skoro tylko w jednej bańce coś dzieje, a dziecko wraca do domu i tam nie dzieje się nic, bo ta samodzielność traktowana jest jako zagrożenie.
Mhm. Mhm. Tak. No, mhm. No tak, to jest tak jak mówisz, takie trochę odbijanie piłeczki też, ale to też wynika w moim przekonaniu z takiego braku zaufania, nie? Żebyśmy mogli coś zrobić razem na poziomie różnych naszych osobistych kompetencji, bo inne kompetencje ma terapeuta, psycholog, inne ma fizjoterapeuta, inne kompetencje będzie miał rodzic, którego wykształcenie jest zupełnie niekierunkowe. No to możemy mieć brak zaufania do wzajemnie własnych kompetencji i tych kompetencji osoby z drugiej strony, albo poczuwać odczuwać takie zagrożenie troszeczkę właśnie tą oceną. Dlaczego nauczyciel miałby prosić rodzica o pomoc w procesie edukacyjnym? Ja mam na to odpowiedź, bo rodzic jest najlepszym specjalistą od swojego dziecka, ale dlaczego specjalista miałby prosić niespecjalistę o pomoc? Czy to nie podważa jego wiedzę?
A co wzajemnie mogą sobie dać?
Po pierwsze wiedzę, ponieważ każdy z nas to dziecko zna troszeczkę z innej perspektywy, troszeczkę inne informacje na jego temat ma, ale wiedzę też w tym sensie, że co dwie głowy to nie jedna i razem jesteśmy w stanie wymyślić lepszy pomysł albo dojść do jakiegoś rozwiązania, które indywidualnie nie jest dla nas dostępne. To, co najważniejsze, wydaje mi się, to to, że jednak to rodzic, opiekun jest tą osobą, która jest przy dziecku najbliżej i najdłużej i najczęściej, a w przypadku dziecka z niepełnosprawnością jeszcze dłużej, więc wsparcie tego rodzica w tym, żeby dać mu to, czego nie dostał wcześniej, bo nikt przecież nie przygotowuje nas do roli rodzica, tak? Te kompetencje rodzicielskie nabywamy pracą na żywym organizmie, że tak powiem, więc dać rodzicowi to, co jest w zakresie naszych możliwości jako specjalistów, ale w drugą stronę dostać też od rodzica to, co jest jego wiedzą, unikatową wiedzą, patentem na to, na przykład jak można zmotywować do czegoś dziecko, albo co dziecko lubi, czego nie lubi i tak dalej, i tak dalej. Ta samodzielność to jest na końcu efekt takiej sprzężonej pracy, tak jak mówisz, ty, połączenia tych różnych baniek, no ale niech się coś najpierw zacznie, więc yy, dlatego rodzina...
A jak zaczęło się u Ciebie? Rozumiem, że czerpiesz z doświadczeń swoich też prywatnych. Jesteś mamą trzydziestoletniego Jerzego ze spektrum autyzmu i opiekunką swojej młodszej siostry.
Mhm. Mhm. Tak, to znaczy tak, i, i mój syn nie jest już dla mnie poligonem doświadczalnym, siostra jak najbardziej tak, natomiast mój syn był dla mnie szkołą życia i poprzez nasze wspólne doświadczenie, które zdobywaliśmy idąc razem w pewnym momencie ramię w ramię przez życie, nie tylko wiele się dowiedziałam, nie tylko wiele doświadczyłam, ale też miałam okazję do przemyślenia różnych kwestii i jak najbardziej korzystam z tego.
Ale był.
Korzystam z tego cały czas. Z kolei doświadczenie z moją siostrą to jest już trochę inna historia, dlatego że my w tej chwili idziemy drogą ku samodzielności, maksymalnie możliwej samodzielności u osoby ze znaczną niepełnosprawnością intelektualną. I ja gdyby czerpię drugi raz z moich doświadczeń i osobistych, ale już też wzmocnionych o te elementy wiedzowe i o te doświadczenia zawodowe moje.
A jak oceniasz, rozumiem, że trzydzieści lat temu stan wiedzy o spektrum autyzmu, o terapii w ogóle, jeśli takowa była, to była w bardzo ograniczonym zakresie, było też o tę wiedzę bardzo trudno.
Mhm.
Jak oceniasz wiedzę na temat spektrum autyzmu u rodziców, opiekunów, o w ogóle osób zainteresowanych wsparciem teraz, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
Mhm. Powiedziałabym tak, nie jest to proste pytanie, dlatego że Wiedza, z którą się stykam, informacje, jakie otrzymuję, artykuły, które czytam albo które ktoś przetłumaczył i z, z uwagi na to gdzieś tam referuje i opowiada o tym, to wszystko, co płynie ze świata też, doświadczeń badaczy, specjalistów, również osób w spektrum autyzmu, które już są badaczami i specjalistami. Właściwie można by było powiedzieć, otwiera nas na spektrum autyzmu bardzo szeroko, ale to jest moja bańka, bo ja w tej bańce funkcjonuję, w tej bańce wiedzy funkcjonuję. Wiem, że tak generalizować tego nie można i jest wiele przestrzeni edukacyjnych dla specjalistów, gdzie tych najnowszych rozwiązań, badań nie ma w mainstreamie informacyjnym. I teraz w zależności od tego, z kim spotka się rodzic, to też taką informację o autyzmie otrzyma. Albo zamykają prawie na poziomie wyroku, pani dziecko ma autyzm, tak, albo otwierającą.
Czyli oceniającą, zamkniętą.
Pani dziecko jest autystyczne, ale spektrum jego możliwości jest właśnie do odkrycia i zróbmy to razem i zobaczmy, w jaki sposób wspierać jego rozwój, żeby mogło być zdrowym dzieckiem autystycznym, po prostu rozwijającym się w modelu, w którym się urodziło. I to jest jeszcze w Polsce bardzo niejednorodne. A te trzydzieści lat temu, czy dwadzieścia parę lat temu, gdy mój syn otrzymał diagnozę, wiedza była taka, że z internetu musiałam ściągnąć cały, całą książkę prawie informacji, czym jest wcześniej diagnozowany zespół Aspergera i z tym szłam do specjalisty, do poradni psychologiczno-pedagogicznej, żeby specjalista mógł się dowiedzieć, z jaką diagnozą dziecko do niego przyszło.
Wspomniałaś tutaj o specjalistach, o tym wsparciu. To, co bardzo mnie zainteresowało, kiedy opowiadałaś i o fundacji, ale też o spółdzielni socjalnej Furia, w której razem z osobami z spektrum autyzmu działasz, to to, że tak właściwie specjalistą może być każdy.
Mhm. Mhm.
Bo to nie chodzi tutaj o ten papierek, tylko właśnie o tę predyspozycję i o tą taką białą kartę, gdzie nie masz tych przekonań, które potrafią zamykać.
Bo wszystko zależy, czym, co jest wyzwaniem tego specjalisty, jeżeli tą, tą specjalizację przyjmiemy troszeczkę w cudzysłowie. To jest trochę tak, że osobą, która w, może wspierać osobę z wyzwaniami, może być każdy. Czasami nie pedagog szkolny, a pan woźny w szkole jest większym przyjacielem dzieciaka z wyzwaniami, nie mając żadnej wiedzy akademickiej, nie mając żadnego w tym kierunku wykształcenia, ale mając właśnie gotowość, otwartość i akceptację dla człowieka. No, ryzykownym byłoby nazywanie wszystkich specjalistami, bo tu za chwilę się od...
To dyspozycji.
Tak, ale na pewno jest tak, że aby nieść fajne wsparcie, takie, które służy, przede wszystkim chce, trzeba widzieć człowieka, nie diagnozę, trzeba widzieć osobę, nie problem, ewentualne potrzeby, a nie trudności. I wtedy jesteśmy w stanie na te potrzeby odpowiadać, tego człowieka wspierać, a
Albo zadać mu pytanie, czym jest dla niego samodzielność, albo zadać to samo pytanie jego rodzicom lub Lub opiekunom.
tak, Tak, zadać to pytanie i razem zastanowić się, jak można podążać w tym kierunku właśnie, żeby tą potrzebę spełnić.
Czyli nie oceniać. To, co jedno ze zdań z Twojej świetnej prezentacji, bardzo przejrzystej, zdanie, które mi się bardzo podobało, że nie należy usuwać kamieni pod nóg dziecka, bo dorosły człowiek przewróci się o źdźbło trawy.
Mhm.
Czyli to też stawianie pewnych wyzwań i granic, nawet wtedy, kiedy otoczenie mówi nie, nie powinnaś mu stawiać granicy, bo on przecież nie powinien mieć ich stawianych z zasady.
Mhm. Mhm. Po prostu nie jesteśmy w stanie w życiu usunąć wszystkich barier i trudności. To nieusuwanie kamieni spod nóg nie, nie, nie jest sygnałem, że należy narażać kogoś na wyzwania. Bardziej, żeby dawać opcję, w jaki sposób z takim wyzwaniem można sobie poradzić. Czyli gdy ten <laughs> kamień już przed nami stoi, co mamy z nim zrobić? Czy mamy go obejść, podkopać się, próbować przesunąć, wołać o pomoc, cokolwiek, ale poradzić sobie z tym, że ta bariera na mojej drodze jest, to wyzwanie na mojej drodze jest, bo to sprzyja przyszłej samodzielności z mniejszym wsparciem ze strony osób, które muszą towarzyszyć.
Jak chociażby w spółdzielni socjalnej, gdzie każdy z nich musi się odnaleźć jako pracownik.
Mhm.
I to, co też zapamiętałam z jednego z jednej z prezentacji, którą pokazywałaś, to to, że pewne nowe, nowe czynności, które, które można zrobić samodzielnie, czyli na przykład obsługa paczkomatu, pokazywana nie jest nie przez osobę z tak zwanej kadry, czyli jakiegoś terapeutę, tylko przez nich samych, czyli jeden z nich pokazuje całej grupie.
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
To działa tak bardzo sprawczo i też motywująco dla nich.
Tak, bo jeżeli ktoś, kto, kogo ja rozpoznaję jako podobnego do mnie, z podobnymi wyzwaniami, z podobnymi możliwościami, rozpoznaję jako osobę mi bliską, taką siostrzaną czy, czy bratnią, on potrafi, ona potrafi, to dlaczego ja nie mam potrafić? Dlaczego ja nie mam spróbować? To nie jest obarczone tym lękiem, gdy pokazuje mi to instruktor, nieomylny rodzic, doskonały nauczyciel, który przecież i tak ze wszystkim sobie radzi, a gdzie mi tam do niego, gdzie mi do niego doskoczyć, nie? Więc myślę, że taki przykład płynący bezpośrednio z osób, z którymi ja się utożsamiam, z którymi jest mi po drodze, z którymi jestem blisko, działa inspirująco, ale też otwierająco. Nie ma się czego bać. On sobie poradził, to ja sobie też poradzę.
Co tobie, Annie Janiak, prezesce Fundacji, prezesce Spółdzielni Socjalnych, przeszkadza w kontekście autyzmu, jeśli chodzi o takie z, na przykład uwarunkowania prawne, uwarunkowania społeczne, czyli szeroko.
Mhm. Ja Jeżeli są jakiekolwiek wyzwania w systemie, to one uwarunkowane są stereotypami, bardzo często brakiem wiedzy.
A z jakim, jaki y, najdziwniejszy stereotyp dotyczący autyzmu, spektrum autyzmu y, znasz?
Mhm.
Z którym, rozumiem, się nie zgadzasz, ale który najbardziej absurdalny przychodzi Ci teraz do głowy?
Znaczy, przychodzi mi do głowy, dlatego że nie tylko jest absurdalny, ale podpisany był nazwiskiem i tytułem osoby, która uważa się za specjalistę. Na przykład młodego człowieka, który przyszedł do mnie i powiedział: ja już nie mam autyzmu, ponieważ pani psycholog dokonała rediagnozy, ponieważ patrzę w oczy, to autyzmu mieć nie mogę. Czyli zawieszenie się na jakimś symptomie, który tak naprawdę nie dotyczy wszystkich, i zbudowanie na tym pseudowiedzy, bo takie zdanie mogła wy-, wysnuć tylko osoba, która o autyzmie zna, wie bardzo niewiele, a jednak posiada uprawnienia do tego, żeby wystawić komuś inną etykietę. Zabawne, niezabawne, bo to takie śmieszne nie jest, to, że ten chłopak poszedł do następnego specjalisty, który ponownie odkrył w nim autyzm. No i pyta mi się, to jeszcze ile razy będę się dowiadywał, że jest tak albo tak. Czy to nie jest absurd?
Rozumiem, że był potraktowany trochę e, tak, taką ścieżką ja wiem, właściwie ty nie jesteś ważny, ja wiem, e, że wiem więcej o tobie, niż można by się było domyślać, bo no właśnie, bo patrzysz mi prosto w oczy.
Mhm. Tak, tak, tak. Tak, bo patrzysz mi prosto w oczy. Bardzo często rodzice też dostają taką informację od y, osób, które nie mają dużych doświadczeń z dorosłością osób spektrum, rozmawiając o dziecku, z perspektywy, że jednak y, ta przyszłość dla tego dziecka jest niezwykle ograniczona. W przyszłości nic się specjalnego nie wydarzy, ono nigdy nie będzie jakieś. No i wiele mam takich przykładów w rodzinach, które poznałam, gdzie osoby, które nie rokowały, całkiem nieźle sobie dają radę. I w drugą stronę osoby, które potencjalnie niby rokowały w takim procesie trudnej terapii, nieprzyjaznej edukacji, są dziś osobami, które mają ogromne trudności w funkcjonowaniu, mimo że potencjalnie wszystko było prawie.
E, czyli nie odpuszczać, ale też, e, też starać się zauważyć ten moment, gdzie trzeba coś zrobić inaczej.
Nigdy. Na przykład, tak, tak, tak.
Bo każdy z nas jest inny i tutaj jakby ja też podczas całego szkolenia dużo odnosiłaś się zazwyczaj do, do tej swojej grupy, tak, czyli są osób z autyzmem. Natomiast myślę, że każda, każdy z nas, uczestnik tego szkolenia, tego warsztatu, bardzo łatwo potrafiłby sobie to przełożyć na każdą grupę osób z niepełnosprawnością, nawet na każdą inną zewnętrzną grupę bez niepełnosprawności, bo e, tutaj przecież masz też spotkania w swojej fundacji w szkołach, na Dla osób, które może na co dzień nie pracują z osobami z autyzmem.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Ja zawsze mówię, że jeśli coś działa w przestrzeni wsparcia osób autystycznych, to na całą resztę będzie działało tylko lepiej, jeszcze mocniej, jeszcze bardziej intensywnie, dlatego że wydaje mi się, że to jest jednak bardzo wysoko postawiona poprzeczka wspierać osobę autystyczną, szczególnie jak się samemu nie jest osobą autystyczną, czyli zempatyzowanie, odkrycie pewnych rzeczy wymaga wysiłku i wejścia trochę w inny model kulturowy. Nie wystarczy sama wiedza, jeszcze trzeba się otworzyć na to, że to, co dla nas jest dziwne, dla kogoś innego jest absolutną normalnością. I nie chodzi o to, żeby go zmieniać, żeby go z tej jego własnej normalności wyrywać, tylko żeby go zrozumieć i spotkać się gdzieś po środku, żebyśmy mogli wzajemnie ze sobą fajnie funkcjonować, ze sobą fajnie być.
I spojrzeć w przyszłość z taką nadzieją.
Zawsze. Tak.
A z czym ty patrzysz w przyszłość?
<laughs> Ja patrzę w przyszłość z nadzieją. <laughs> Ja patrzę w przyszłość z nadzieją, że spotkam wielu e, ludzi, e, którzy będą za mnie, w moim imieniu e, albo zupełnie niezależnie też kształtować rzeczywistość osób z wyzwaniami w taki sposób, żeby e, mogli rozwijać się zdrowo, mogli rozwijać się bezpiecznie, a mogli osiągać swoje cele, dążyć do swojego własnego szczęścia i mieć nadzieję.
Twoimi wyzwaniami można by było spokojnie podzielić kilka osób i też miałyby co robić. Znajdujesz czas dla siebie.
Wiesz co, ja uwielbiam swoją pracę i y, mimo że na szkoleniu mówiłam o, o takiej zdrowej granicy między życiem osobistym a pracą, y, to u mnie wszystko się y, zaciera i y, po takim trzydniowym szkoleniu, gdzie powinnam y, może stereotypowo być styrana koniecznością prezentowania czegoś, opowiadania o czymś, konfrontowania się, no jeszcze przyjęcia na siebie tak zwanego feedbacku, ewaluacji, szkolenia. Ja mam dokładnie odwrotnie. Po takim trzydniowym spotkaniu jestem tak naładowana, że najfajniej byłoby tą energię gdzieś upuścić w następnym szkoleniu <laughs> albo w następnym spotkaniu, albo w następnym <laughs> rozmowie.
Zapraszamy.
Tak, bo to jest bardziej budujące niż wycieńczające, tak? To właściwie poprzez takie działanie ja się doładowuję, ale też bardzo dużo zyskuję od każdej grupy, którą spotykam, od każdego rodzica, od każdego dzieciaka czy, czy dorosłego, z którym pracuję, którego staram się wspierać. Zawsze to wzbogaca też mój warsztat, mnie jako człowieka, zmienia mnie, więc no, ciągle się dzieje.
Wzbogacają nas też relacje.
Tak.
Co cenisz innych?
Myślę, że to jest bardzo indywidualne i nie ma takiej...
Takiej swojej złotej trójki cech, które cenisz,
Nie. Nie, nie. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam, a trochę jest tak, że ponieważ jestem trochę zanurzona w świecie autystycznym i więcej wokół mnie jest osób autystycznych niż nieautystycznych, to zaczynam doceniać też to, co stereotypowo nie wydaje się takie właśnie również, ale też szczerość, bezpośredniość, ale taką czasami precyzyjnie do bólu nazwaną.
czyli pozawerbalne rzeczy.
Czasami ciszę. Z nikim tak fajnie nie pomilczysz jak z osobami w spektrum i to nie jest cisza, która wymaga wypełnienia. To jest cisza, która wiele mówi. Także mam trochę tak, że przestałam też przykładać jedną miarkę do wszystkich i każdy może dla mnie coś, do mnie coś wnieść do mojego życia, dla mnie osobiście, tak jako człowieka, a może mnie czasami czymś zafrapować albo otrzeźwić. <laughs> Nie mam wielkiej trójki. Chyba tak, przede wszystkim szczerość i taka gotowość do tego, żeby, żeby, żeby wymieniać się czymś, ale ta gotowość nie zawsze jest uświadomiona, nie?
Pewnie nie byłabyś w tym miejscu, w którym jesteś teraz, gdybyś nie była osobą mającą pewne cechy, tak? Czyli nie jesteś do końca pewna, co cenisz w innych, to może jesteś pewna, co cenisz w sobie.
Mhm. <laughs> Ja
Gdybyś była, gdybyś mogła na siebie spojrzeć z perspektywy, za co lubisz Annę Janiak?
<laughs> Okej. Ja się podzieliłam z wami na szkoleniu tym, że w swoim własnym przekonaniu, gdybym miała jakoś zwizualizować, to byłabym absolutnym leniwcem. Myślę, że to, za co się lubię, <laughs> to to, że są takie elementy w otoczeniu, w życiu, w ludziach, które pozwalają mi zejść z drzewa i doświadczać kolejnych rzeczy. Naturalnie było mi wrócić do ciepłego kątka, zamknąć się w jakimś gniazdeczku i nie robić nic. I tak mam. Przespać życie snem zimowym. Chyba lubię się za to, że, że pewne że impulsy powodują, że i potrafię je dostrzegać, że zaczynam działać, nie? I że to mnie odpala. I takie, takie odpalacze, tak, od kiedy je dostrzegam częściej, czy jestem bardziej uważna też, to, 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 to jest mi ze sobą też lepiej.
To ja tobie tej nieustającej uważności, tych dobrych odpalaczy, ale też odrobiny lenistwa raz na jakiś czas życzę.
<laughs> Mhm. <laughs> Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Mhm, dziękuję.